Ty, ona się zacięła, zobacz. O, o chuj. Dobra, never mind. Get for, for me, you bitch!
Dobra. Czekaj, dobra, to ja sobie ulepszę broń.
O. Okej, wiesz co, ja też sobie może ule...
Eee,
Aha, bo tutaj nie mogę ule... A nie, jest to tu ulepszenie, o lol. Tylko co ja...
mam tylko cztery T.
Tylko właśnie co ja tu mogę mieć? Ostatnio czegoś mi zabrakło, jak sobie patrzyłem. I zabrakło mi właśnie tego owego jednego punktu. Aha, dobra, no to, to, to mi nie będzie raczej potrzebne. Tutaj kolimator zostaje. Tutaj kolimator w sumie nie będzie mi potrzebny. Mogę sobie kupić laserówkę. Nie, tutaj niech będzie to zapalające pociski, wszystko jest. Tutaj chyba też na razie zostanę przy tym, co tutaj mamy. Tu pistolet, tam pistolet bojowy.
Mm, mm, mm.
E, dobra, w sumie ja mam wszystko. Ja mam komplet.
A?
Też masz komplet? Czy nie?
Czekaj, właśnie teraz coś analizuję i tu jest jakaś luneta w tym karabinie bojowym, tej pseudosnajperce.
No.
Jest ta podstawowa, która mi teraz odejmuje dwa punkty mniej, bo ja mam tą drugą. I ta druga daje mi maksa celności. Natomiast ta trzecia, ona też mi odejmuje dwa punkty, więc jest na tym samym poziomie co ta pierwsza. Ja pierdolę, ja tego nie rozumiem.
<laughs>
To jest czarna magia dla mnie. Co, o co? Kto to wymyślił? Czekaj, właściwie, bo ja, kurde, patrzę sobie. Kurde, jeszcze tego nie mam, dopiero dwudziestą drugą rangę będę musiał y, odblokować. No, właśnie patrzę sobie, dobra, wykorzystamy tę większość tych. Dobra, możemy lecieć, dawaj. Ostatni finał!
O, finał finałów, kurde. Rozpoczynamy grę. Coś czuję, że ten finał bardzo szybko się <laughs> skończy. <laughs>
Raczej.
Nie, a tutaj akurat, jeżeli chodzi o ten finał, to jest tak denny.
To nie będzie.
Nie chcę ci spoilować e, tego. Finał e, Fireteama, ale powiem szczerze, że jest... A zresztą kiedyś może sam zobaczysz, sam przejdziemy, może we dwójkę przejdziemy też.
No.
Get out of here, kid. Once we breach Atmo, everyone in the hold is dead. That's an order. Get out of here!
No dobra.
Hmm.
Dobra, już ustawiam sobie cały deck.
Winter!
Tutaj raczej deck ci nie będzie potrzebny.
Wait, where's Cruz?
How do we get out of here, Bishop?
Wiem, ale chcę postrzelać z tej snajperki.
Winter!
He's pinned, Reed! Find a way out of here with Bishop. Leave no man behind, right? I'll try to get him out while you guys find a way to open the airlock door.
O Jezu, ruszyłem mikrofon.
I'll take O'Neill, Reed, and Hicks through the maintenance hatch. That will get us inside.
No, dobra.
I say we have roughly eight minutes until Atmo breach.
Nie ufam androidom.
Wait!
Don't argue!
A ja ufam Bishopowi.
Go!
Understood.
Bishop jest zajebisty.
Keep moving!
How you doing in there, Captain?
Dobra, to co, ustawiamy się w odpowiednich miejscach?
You got eight minutes, sir. I'm gonna find a way to get you out of there.
Albo jeden, albo niech jeden zbiera agro królowej.
Siema. Ale biła. Dobra, weź się zajmij czymś.
Właśnie ją próbuję zająć.
Ła, w ogień wlazł.
Need a sit rep.
Dobra. Może ja wezmę te agro, dobra?
Nie, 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 ty, ty, ty się zajmuj tamtymi rzeczami.
I'm all ears, Bishop.
Dobra, musisz ją odpędzić dalej.
To poczekaj.
Nie, jest, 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 spoko, spoko, spoko. Udało się. Udało się.
Solid copy, Bishop.
Ty, ona się zacięła, za o. O chuj. Dobra, never mind. Get for, for me, you bitch!
Dobra. Dobra, czekaj.
Au, ale mi z ogona dała.
Dobra, weź ją tutaj teraz zagrój.
Czekaj, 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 czekaj.
No, do środka.
Poczekaj moment. Muszę zrobić małe tondorondo. E, szmato, tu jestem.
Patrz, jak ksenomorfy tam są.
Wiem, wiem, spoko, spoko. E, tutaj. Chodź, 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 chodź. A, dobra, odpalaj to, odpalaj!
Ej. Nie mogę, bo nie, nie, nie jest ona jeszcze w tym. Ona musi tutaj się zagrować. Chodź tu. Podnosicie?
Nie, nie podnoś mnie, nie podnoś mnie już nawet. Nie ma sensu.
Czekaj, coś jeszcze... Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O kurde, tak jeszcze jeden to musisz mnie podnieść.
Dobra. Nie, nie, spokojnie, słuchaj. Ja to zrobię.
Byle szybko.
Podnieście? Czekaj, już chyba za późno jest trochę. Dobra, ona się tobą zajmie.
No.
Zajmie.
Dobra. Wykrwawiłem się.
Okej. Obraz majestat. Ale ładna królowa i tak.
No, akurat tutaj model królowej to ładnie, postarali się, to trzeba przy-, przyznać.
Cruz, no!
I'll take it from here, Marines.
No cóż, szkoda chłopa. Zginął.
You all find Michael Weyland and we can talk.
Cruz zginął.
Trudno.
Take this corporation down for good. For all the souls we lost.
Takie życie już na wojnie jest przecież.
No dokładnie.
Then turn this ship around and get our Marines off the surface of that godforsaken rock.
Dobra. Wylecieć z nią w kosmos, jak w każdej innej grze.
Roger that, sir.
Mm.
Good hunting.
Clamps disabled.
Powiem szczerze, to jest już tak po prostu uklepany motyw.
Engine spooling.
<laughs>
Wystrzeliwanie królowy, albo królowy, nie tylko królowy, ale obcego.
This bitch can fly.
Tak, ale wszędzie, jakby nie patrzeć, prawie że w każdej części.
Fly.
No. Na szczęście w trójce było akurat fajnie, bo to tam siedzieli w tej, w tej całej hucie, w tym więzieniu.
Znaczy wiesz, no, no tak, ale, no ale tak, ale wtedy jeszcze, ale królowa wtedy była jeszcze chestbusterem, człowieku.
Było zajebiste. No tak, ale to coś innego przynajmniej było, że ona wskoczyła z tym... Bo wcześniej tam rozwalili tego.
Did any of that really just happen?
Show off.
O, ale się uciskała.
A widzisz?
On the other side of this door is the reason we're all here.
True hero, man. <laughs>
We lost the Sulaco flight recorder. Wayu destroyed everything at the facility. We need him alive, and we need everything he knows. Agreed? O'Neill, I need you on this one, man. We can get these guys.
Tak, chcecie ich dorwać, już to widzę. A to też jest całkiem fajne, kurde, zakończenie.
Now wait, wait, wait. Before you shoot me, wait. Just wait!
Do you even know? Do you even know what you take away?
Please, please, please don't do this. I'm just the face that runs the company.
O'Neill, think about what you're doing.
I'm done thinking.
We got him, man. Just put the gun down.
I can't do that. Someone has to pay for this. For Cruz. For Keyes. For all the ones we lost. For her.
Don't make me say her name.
If anyone says her name, I swear to God I will blow his head the fuck off!
Please don't shoot.
Do not speak to me, you sack of shit!
Can I speak with you then?
Bishop, get the hell out of the way, man!
Widzisz? Nigdy nie ufaj androidom.
No.
I'm not playing around, Bishop. If you don't move, I will shoot right through you.
No, you won't, because Bella wouldn't want you to.
I said don't say her name!
Bella.
<laughs> Tak chamsko, ale to takie chamsko.
Uuu, ho, ho, ho.
O'Neill, shoot him.
Bella. <laughs>
Hicks, what, what the hell, man?
O'Neill, you're supposed to shoot him. This is how it's supposed to happen.
Stand down, Corporal!
Don't do it, O'Neill.
Ej, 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 ale jeżeli jego kapralem jest, to on tutaj rządzi, sorry.
Oh, thank you for not killing me.
No, w sumie tak. O,
<laughs> Hicks, to jest piękne.
I just shot your guy.
Też.
We needed him!
Look again.
That wasn't the real Weyland?
Negative, Corporal.
nie był potrzebny najwidoczniej. No, w sensie, no, nie był potrzebny, bo on nic by nie powiedział i
How did you know that wasn't the real Weyland?
Said we need to find out what he knows.
tak. Był androidą, więc... Sam mówił figurantem, więc pewnie by się niczego nie mogliby wyciągnąć od niego praktycznie.
Thirteen weeks and four days they had me. Spent hours a day in the room, torture after
A, czy ja wiem.
No, chyba że...
torture.
Podłączyliby go do
Nie.
Some days I could barely take it.
kompa.
No, wtedy tak. No to dla przyjemności go zabili.
When there's only two of you in the room, you notice when the other guy ain't breathing.
<laughs>
Tabellę. O.
Why not keep him alive?
A za twoją Bellę, która nie była twoja nigdy.
Because he'll kill every one of you the first chance he got.
<laughs>
That's dysfunction.
Bo Nila, zawsze wolała Nila. Ale mój
A widzisz.
I can download any data he has.
Irokez był taki wspaniały i piękny, że...
No co z tego, jak byłeś, o, byłeś człowieku beta orbiterem, <laughs> simpem.
This is a special model. I get it. What do you need, Bishop? Clear a space with scalpel.
<coughs> Przepraszam.
Is this dangerous?
There are tubes in my brain.
Dumb question, incredibly sorry.
Mam rurki w mózgu, kurde, Bishop, to co tam za wiele nie masz.
You ready, Bishop?
It's already downloaded.
<laughs>
Please give me a moment, Winter.
Is, is this gonna work?
It'll work.
How do you know?
You lost a girl too, right?
Yeah.
Me too. It has to work.
Bishop, are you okay?
Please tell me we got something.
A wszyscy tacy brudni, u-, upierdoleni.
Anything.
<laughs>
We really need a win here, man.
No.
To akurat fajnie, jakiś taki klimat, że rzeczywiście gdzieś tam chodzili, strzelali się z tymi, to jest taki brud i smród.
O, to jest, to jest piękne. M- matte painting.
We got everything.
O, wspaniały. Wspaniała rzecz. I co, i koniec.
No niestety, to już jest koniec Colonial Marines, ale jeszcze mamy D L C do ogrania przecież.
Osiągnięcie odblokowane. No tak.
Tak.
A i D L C jest akurat krótszy.
No ale wiesz, ale żeby już była pełna, powiedzmy, jakaś tam e, seria, no to jeszcze D L C. Ale słuchajcie, na chwilę obecną kończymy. Tak jak mówiłem, jeszcze z Adamem na pewno zrobimy swego czasu e, D L C, które jest troszeczkę krótsze. Ale na chwilę obecną to jest koniec kampanii Colonial Marines tej podstawowej. Słuchaj, jakie są twoje odczucia co do komputerowej wersji Colonial Marines? <laughs>
Powiem tak, zanim to wszystko powiem, Ludzie, cofajcie chwilę wcześniej, minutę wcześniej. Wygrałem, uwaga, wygrałem z Zadzikiem, zabiłem więcej ksenomorfów, czuję się zwycięzcą. Zwycięzcą po prostu. Ale wracając do odczuć, to powiem szczerze, yy, znaczy sam, jakbym sam grał w to, jak już to powtarzałem bardzo długo, w tą grę się nie, nie warto grać samemu, warto zagrać z kimś. Ja mam już drugi tur, tu, drugą turę z kimś gram i powiem szczerze, jest zajebiście, bo wtedy można sobie pośmieszkować, pogadać i tego typu rzeczy. I jeżeli miałbym naprawdę coś tak mocno pochwalić, to chyba te cutscenki, które były tam generowane wcześniej, bo one były przepiękne. Te modele tej królowej na przykład były bardzo, bardzo, bardzo piękne i w ogóle. E, bohaterów w sumie ta gra tak średnio miała bohaterów, więc tam może jakbym w jakimś oddzielnym materiale, gdybym się bardziej jakoś, bardziej bym się zagłębił w, w, też w fabułę, bo nie łudźmy się, tutaj sobie po prostu graliśmy dla beczki dość mocno i tą fabuła tam przelatywała nam obok po prostu podczas tego grania. Ale jeżeli bym jeszcze tak, no z takich dobrych rzeczy to tak no średnio, jest bardzo dużo złych rzeczy i najgorszą rzeczą, oprócz samej optymalizacji gry, oprócz tego, że ta gra wciąż nie chodzi dobrze na pecetach albo na komputerach, przynajmniej u mnie to tak naprawdę średnio, a już nawet walić, walić F P S-y czy coś, bo miałem przynajmniej te trzydzieści F P S-ów, ale chodzi mi tutaj bardziej o to, jak po prostu te A I jest głupie, jak te ksenomorfy po prostu są okropnie zrobione, one po prostu, kurde, ich damage jest dziwny, po prostu jest taki dziwny, mieszany, po prostu czasem jest niski, czasem jest wysoki, a samo ich życie, kurde, czasem możesz zabić ksenomorfa strzelając w niego tam, nie wiem, piętnaście naboi i możesz na przykład zabić kilka tam całym magazynkiem, kilka ksenomorfów, albo czasami możesz po prostu zabić jednego, wpakując w niego cały magazynek. To jest naprawdę duża wada. Jeszcze jedna taka na dodanie to finał, który, o ile ta końcowa cała sekwencja, w sensie ta sekwencja nawet jest spoko, choć trochę jest to po pierwsze za krótkie, a po drugie no powtarzalne, bo wystrzeliwanie no, po raz kolejny któregoś z ksenomorfów w kosmos no już się robi nudne i okropne, to jest po prostu cały czas ta monotonność i cały czas powtarzanie tego motywu, ale podobały mi się właśnie, mówię, te filmiki.
<laughs>
No i te smaczki dla fanów to akurat było też spoko rzecz.
No to ja niestety będę musiał jeszcze się wstrzymać od takiego, powiedzmy, podsumowania, bo zaraz po tym, jak zrobię recenzję A V P z dwa tysiące dziesiątego roku, właśnie wjedzie recenzja Aliens Colonial Marines, więc ja tam po prostu wszystkie już swoje gorzkie żale wyleję w te, w te, tam, także ode mnie to raczej się możecie spodziewać dłuższego materiału, e, na temat Colonial Marines.
U mnie też, ale u mnie to taka szybka była po, po tym zagraniu. Ale no U mnie i tak jeszcze będzie o, o izolacji najpierw też zrobię, bo to też jest gra, którą e, się już, już pewnie niecierpliwicie tam, kurde, eki-, ekipowo, e, jakie jest twoje odczucia, bo cały czas mówię tylko, że jest spoko i nie, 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 nie mówię większych szczegółów.
<laughs> Tak, aż, aż jestem ciekawy, jest, powiem ci, jeszcze jestem ciekawy, czy, czy twoje spostrzeżenia się będą z moimi mierzyć, czy będzie, czy będzie mały zgryz między nami, ale to słuchaj. Adamie, dziękuję ci bardzo serdecznie, że wziąłeś ze, ze mną udział w tym jakże ciężkim tytule, <laughs> czyli Aliens Colonial Marines. Bardzo ci jestem wdzięczny, mordeczko. Także naprawdę, naprawdę fajnie się z tobą grało, pośmieszkowaliśmy sobie <laughs> ze sobą.
Przełapę.
Także no jeszcze raz, serdeczne, serdeczne dzięki.
No, dzięki wielkie.
Dobra, trzymajcie się bardzo serdecznie.
<laughs>
Zapraszam również na kanał mojego gościa, który też ma kilka fajnych materiałów, jeżeli chodzi o obcego, także naprawdę trzymajcie się, do następnego, hej!
Hej.